Testowe załączenie paneli ze strony południowej. Zobaczymy, czy nic nie skiepściłem i czy wszystko będzie ok. A więc tak. Na początek wkłady. Wkłady piętnastoamperowe. Jeden wkład, drugi wkład i zapinamy jedno i zapinamy drugie. Tu mamy wpięte i chwila prawdy. Cyk. I jest. trzysta siedemdziesiąt woltów. Falownik odżył. Uh, idzie. Po raz pierwszy od czterech tygodni idzie słoneczko. Pięknie. Zobaczymy, ile wyciśniemy z paneli. Jest godzina około czternastej. Także już słoneczko już nam trochę ucieka. Ale te panele już nawet o tej godzinie dają nam tutaj ponad dwa kilowatowy. dwa trzysta. Pięknie. trzysta dwadzieścia woltów, osiem amper, dwa przecinek sześć kilowata. Pierwsze odpalenie. Jak widzicie, gra i buczy. Ale ładnie idzie. Powiem Wam, że człowiek się cieszy, jeżeli od trzech czterech tygodni tej fotowoltaiki nie było, a tutaj nagle się pojawia. I to jest dopiero strona południowa. Przede mną strona zachodnia i wschodnia. Tak więc na tą chwilę to tyle. Pokażę Wam jeszcze, jak to wyszło mi na dachu. Zapraszam Was. A wygląda to w następujący sposób. dziesięć paneli trzysta siedemdziesiąt, half-cutów od Selfy. Bardzo fajne panele. Bardzo ładnie prezentują się na dachu. Zresztą sami ocencie. Tak to wyglądało kiedyś. Jeszcze ostatni rzut okiem. I cóż, zrzucamy to cholerstwo z dachu. A tak to wygląda teraz.
Mi osobiście podoba się to naprawdę. Ta zmiana, jestem zadowolony. Były trzy cztery tygodnie ciężkiej pracy, ale opłacało się. Tak jak wspominałem tutaj, panele się kończą około pięciu centymetrów od krawędzi dachu. Tak niestety musi być. Tak zresztą było wcześniej. Może troszeczkę bardziej były schowane, z dziesięć centymetrów. Przetrwało to nie jedne wichury, więc i teraz nie będzie problemu. Yy, tutaj ktoś zasugerował mi w komentarzach, że można to zrobić taką jakby obróbkę i zakryć tą część wchodzącą. Pomyślę nad tym, być może to nie jest taki głupi pomysł. Zawsze dodatkowo ochroni panele przed podmuchami od boku. A jeżeli chodzi o górę, dół, to mamy spokojnie około czterdzieści centymetrów zapasu, więc tutaj się nic na pewno nie będzie działo. Panele działają od wczoraj. Teraz jak nagrywam film, jest niedziela, około godziny dziewiątej. Panele już w tym momencie produkują ponad kilowat. Jak wspominałem, godzina dziewiąta, idzie tysiąc dwieście, ponad tysiąc dwieście watów, sto pięćdziesiąt dziewięć woltów, siedem i pół ampera. Tak. Z całej pracy jestem zadowolony. Ocencie sami, czy było warto poświęcić trzy tygodnie, czy nie było warto. Mi się naprawdę podoba cała ta zmiana. Jestem zadowolony i nie żałuję. Mimo że nie było tak łatwo. Tutaj żona pomagała. Zawsze gdzieś tutaj była obok i pomagała mi w całym tym remoncie. I teraz tak. Został mi teraz strona zachodnia, z tamtej strony panele i strona wschodnia. I koniec modernizacji. Na dzisiaj to tylko tyle. Chciałem Wam pokazać, jak idą postępy. Strona południowa jest w tej chwili zamknięta. Do usłyszenia w następnym materiale. Hej!